Nazywam się Hania, pracuję w P P G Deco w Lewkowcu. Na co dzień zajmuję się bezpieczeństwem i higieną pracy, a w chwilach wolnych organizuję różne akcje dobroczynne.
Witam, mam na imię Andrzej. Pracuję w P P G Cieszyn. Jestem reprezentantem do spraw technicznych i serwisu.
Mam na imię Ewa. Pracuję w P P G Tikkurila w biurze handlowym w Warszawie.
Cześć, jestem Andrzej. Na co dzień pracuję w P P G Cieszyn w dziale zapewnienia jakości.
Mam na imię Roxana, pracuję w P P G G P S we Wrocławiu. Jeśli chodzi o dotychczasowe akcje charytatywne, które udało mi się zorganizować, to między innymi kampania Różowej Skrzyneczki, zbiórka dla Fundacji Dodo, która wspiera nasze wrocławskie zoo, paczkę dla Lwowiaka oraz zbiórki organizowane dla naszego charity partnera.
W Lewkowcu mieliśmy ich do tej pory bardzo dużo, co roku minimum cztery. Wielkim powodzeniem cieszyła się u nas ogólnopolska akcja Szlachetna Paczka. Organizowaliśmy zbiórki dla schroniska dla bezdomnych zwierząt, a w tym roku dwie zbiórki dla fundacji lokalnej jednej oraz Polskiego Czerwonego Krzyża.
Uczestniczyłem w dostarczeniu pomocy humanitarnej. Dziękując ogromnej pomocy P P G, razem ze znajomymi przekazaliśmy kilka karetek i sprzęt medyczny, który był bardzo potrzebny dla leczenia ciężkich urażeń.
Już w czasach szkoły średniej pracowałam w Centrum Nasłuchu C B Radio. Ludzie wzywali pomocy przez radia C B, a my przez błękitną linię wzywaliśmy służby miejskie. Później były wszelkiego rodzaju zbiórki pieniężne, zbiórki fantów. W firmie należałam do wolontariatu pracowniczego, gdzie na przykład malowaliśmy plac zabaw.
Chciałem powiedzieć Wam, że pomaganie przynosi bardzo dużo satysfakcji. E, wraz z sąsiadami udało mi się pomóc wyremontować dom, w którym będzie mieszkało dwudziestu uchodźców z Ukrainy.
Z tego miejsca chciałabym serdecznie podziękować wszystkim naszym pracownikom, ponieważ bez ich zaangażowania oraz bez pomocy i wsparcia wielu fantastycznych osób nie byłoby to możliwe. Dziękuję.
Myślę, że pomaganie jest bardzo ważne ze względu na to, że pomaga nam pamiętać o tym, że nie jesteśmy sami i jako firma, że razem możemy więcej.
Angażuję się w pomoc charytatywną, bo czuję w tym potrzebę. Chcę być korzystnym w sprawie uratowania ludzkich żyć. E, Pomagając, robimy świat dookoła lepszym.
Warto pomagać innym. To nie musi być zaangażowanie poprzez pieniądze, to może być po prostu nasz czas. A dzięki temu ktoś odczuje potężną ulgę.
Warto pomagać, warto zobaczyć dzieciaki, które się cieszą, które mają uśmiechnięte twarze, bo mają ciepłe miejsce, w którym mogą mieszkać, w którym się mogą bawić, w którym mogą się uczyć. Wraz z koleżanką z pracy, z Asią Losę, pomagamy też bezpośrednio dzieciakom, które przyjechały i mieszkają w okolicy Międzybrodzia Żywieckiego.
Nie mamy wpływu na wszystko, co dzieje się w naszym życiu. Jednak pomagając innym, możemy pomóc też sobie. Dzięki temu możemy poczuć się lepiej i zasnąć ze świadomością, że dzisiaj uszczęśliwiliśmy chociaż jedną osobę. A to uczucie jest bezcenne.